Cześć Jacku!
Cześć!
Właśnie przywitałem się z Jackiem Zarzyckim z firmy eaton. Jacku, proszę Cię powiedz, jakie wydarzenie dzisiaj obchodzi eaton na targach Automaticon?
To, co mamy tutaj, to premiera czego? Nowego?
Sterownika easy E cztery.
Dokładnie tak. <laughs> Już tutaj y, zdążyliśmy się zorientować, że dzięki iAutomatyce e, chyba wszyscy wiedzą, więc, więc nie udało się uchować w tajemnicy tego, że <laughs> podczas targu Automaticon...
Nie schowaliście tego przed nami.
<laughs> Dokładnie. Więc y, to, co tutaj jest y, najciekawsze właśnie, to nowe Easy. E, dwadzieścia lat doświadczenia, e, zbierania tych doświadczeń zaowocowało skonstruowaniem nowego aparatu, który e, w tej chwili jest już dostępny na naszym rynku. E, oczywiście w języku polskim, oprogramowanie w języku polskim, dokumentacja i przykłady, wszystkie te, te, te narzędzia są, są, są gotowe. Nowe Easy to cztery języki programowania. Język e, drabinkowy w wersji takiej uproszczonej, lubionej przez elektryków, czyli tam język E D P.
Klasyczny, który został, w, był w Easy w poprzednich wersjach, jest teraz w nowej, no, w nowym, w nowej serii easy E cztery.
Dokładnie tak, czyli jest pełna kompatybilność wsteczna, ale żeby się rozwijać, jest drabinka taka stricte sterownikowa teraz, również F B D, czyli bloczki funkcyjne oraz język S T, czyli Structure Text, już język takiego wyższego poziomu można sobie...
I to nas najbardziej chyba zaskoczyło, że w tak małym sterowniku jest język strukturalny, no nie?
Dokładnie, jest to pierwszy tego typu aparat na rynku, który język S T ma po prostu na pokładzie.
No i z tego, co się orientowałem, to yy, cena tego sterownika jest tak naprawdę w cenie przekaźnika programowalnego, prawda?
Tak, bo to co zachowaliśmy, dokładnie...
A mm, może, właśnie, przepraszam jeszcze, yy, nie wiem dokładnie, jak to jest z, ze sterownikiem Easy.
Mhm. Dobra, jeszcze raz.
Czy można go nazwać sterownikiem P L C, czy sterownikiem programowalnym, ale już na pewno nie przekaźnikiem programowalnym, no bo to już jest gdzieś ten poziom dużo wyższy, no nie?
Tak, możliwości, y, które ma obecnie ten sprzęt, już y, charakteryzują go bardziej jako sterownik, ale to, co pozostało, to cena, czyli w dalszym ciągu jest to y, w cenie przekaźników programowalnych y, sprzęt.
Jak dobrze wiesz, my też zrobiliśmy jako zespół iAutomatyka kurs o programowaniu easy E cztery. Dziękujemy Wam, że nam udostępniliście ten sprzęt. Mieliśmy już go dwa miesiące wcześniej tak naprawdę. Co prawda wersję prototypową, ale jest, była na tyle stabilna, że udało nam się ten kurs zorganizować. Link znajdziecie pod filmem.
Użytkownicy, którzy znają Easy pięćset, siedemset, osiemset, y, wiedzą, że jako przekaźnik programowalny ograniczone były możliwości rozbudowy, tak? Czyli jeden moduł rozszerzenia można było do siedemset i osiemset podłączyć. W tej chwili do Easy można podłączyć aż jedenaście modułów rozszerzeń. Efektem czego Easy może mieć prawie metr szerokości, nie? Także do szafy czterysta wejdzie owszem, ale w pionie. Oczywiście taka praca też jest, <laughs> też jest możliwa. Jeżeli chodzi o rodzaj tych wejść, wyjść, które się pojawiły, to teraz moduły cztery dwadzieścia są w standardzie. Jest to, są to moduły uniwersalne, możemy sami konfigurować, czy chcemy mieć zero przecinek dziesięć wolta, czy cztery dwadzieścia miliampera. I również moduły P T sto, P T tysiąc, czyli typowo temperaturowe, możemy bezpośrednio do Easy podłączać.
Wcześniej y, mieliśmy trzy jednostki centralne i wszystkie moduły pasowały do każdej z jednostek, mniej więcej, ale teraz jest już to bardziej ulepszone i z, jest bardziej uniwersalny. Z tego, co się orientujemy, to jest jeden moduł bazowy, do którego jest cała gama tych I O-ów, o których wspominałeś, i już nie ma tego problemu, że mamy kilka jednostek centralnych.
Mhm. Dokładnie. Znacznie zoptymalizowana został ogólnie asortyment, więc to, co wcześniej było Easy pięćset, siedemset, osiemset, to nie tylko były trzy rodzaje, ale również różne warianty napięciowe. Tak? W tej chwili nowe easy E cztery w wersji U C y, posiada y, możliwość obsługi standardów napięciowych dwanaście woltów D C, dwadzieścia cztery wolty D C i dwadzieścia cztery wolty A C. Wszystko to w jednym module, czyli wie-, wie-, dużo większa w-, uniwersalność. Y, Podobnie w zakresie wejść-wyjść, efektem czego z czterdziestu sześciu różnych modułów w obrębie rodziny Easy, teraz te same aplikacje, nawet więcej aplikacji zrealizujemy w oparciu o czternaście modułów.
No właśnie i, i Easy, poprzednie wersje, bo jeszcze do tego dążę, bo to jest istotna sprawa, tak mi się wydaje przynajmniej.
Mhm.
Na rynku jest tego pełno, sam doświadczyłem tego, w, jak pracowałem na utrzymaniu ruchu, też miałem z tym do czynienia. Easy sterowało prostymi, takimi średnio zaawansowanymi jakimiś aplikacjami, typu dozowanie i tak dalej. No i teraz jak użytkownicy, ja już wiem, ale warto to powiedzieć, jak użytkownicy mogą w jaki sposób przemigrować z, ze starych projektów na te nowe projekty.
Mhm. Mhm.
Jak to wygląda?
Fizycznie wystarczy w pro-, programie easysoft w wersji siedem otworzyć stary projekt i on automatycznie jest konwertowany, tak? Czyli, y, automatycznie program pom-, pomaga dobrać zamienniki i nasz cały program razem z komentarzami, razem z bardziej zaawansowanymi funkcjami takimi jak EasyNet zostaje to przekopiowane na nowe Easy i wgrywamy do nowego Easy i stare programy po prostu dalej nam działają.
Świetnie, podstawę mamy za sobą. Teraz y, poruszmy coś bardziej zaawansowanego. Widzimy tutaj port Ethernet y, i tak naprawdę możemy odkryć teraz, jakie to niesie możliwości, bo wcześniej takiej opcji nie było.
Dokładnie tak. Y, Ethernet wbudowany, y, oferuje oczywiście podstawową funkcję pro-, zaprogramowania tego przekaźnika, gdzie też jest, uważam, to ba-, bardzo sprytnie rozwiązane za pomocą mechanizmu Auto I P. Wystarczy podłączyć kablem, y, ethernetowym komputer z Easym, wyszukuj Easy i od razu się z nim łączymy, bez żadnych tam konfiguracji, praw administracyjnych, więc takie proste programowanie dalej zostało zachowane. Ale funkcje Ethernetu to również za-, bardziej zaawansowane funkcje, tak? I mam tutaj na myśli, y, chociażby web server, który już teraz jest w standardzie, y, takie jak komunikacja poprzez, y, Modbus T C P i współpraca na przykład ze sterownikiem X T trzysta czy innymi syster-, systemami nadrzędnymi w tym, y, że standardzie. Y, jest możliwość wymiany in-, informacji za pomocą mechanizmu A P I, y, z innymi stronami internetowymi. Y, ale Ethernet to również możliwość, y, synchronizacji czasu poprzez, y, właśnie internet, sieć internetową. E, a tutaj Easy ma kolejny atut wyrażający, wyróżniający go na rynku, to jest synchronizacja, e, czasu z zegarem, e, za pomocą fali D C F siedem siedem, czyli sygnału radiowego nadawanego z Frankfurtu.
Mhm.
Cała Polska jest w zasięgu tego sygnału radiowego i Easy automatycznie może, e, synchronizować sobie, e, czas, dostosować strefy czasowe.
Co więcej, po wpisaniu współrzędnych, współrzędnych geograficznych możemy, easy może autonomicznie jako zegar astronomiczny ustalać, o której godzinie będzie wschód słońca, o której zachód i odpowiednio sterować obwodami na przykład oświetleniowymi.
Świetnie. Widzimy, że niektóre wersje mają ekran, niektóre nie. Czy tak samo jak w poprzednich wersjach możemy przez ten ekran zmieniać, modyfikować program? Czy to zostało zachowane?
Dokładnie tak. Wersja bez ekranu jest to wersja ulubiona przez tych automatów, którzy nie chcą, żeby ktokolwiek miał możliwość zmieniania czegokolwiek, ale warto zauważyć, że w wersji z ekranem jest możliwość zablokowania odpowiednich funkcji za pomocą hasła, hasła sześcioznakowego, również alfanumerycznego. Nawet przy próbie kolejnej błędnego wpisania hasła Easy będzie utrudniał jakby złamanie tego hasła i, i oczekiwał kolejny czas do ponownej próby. Jeżeli chodzi o sam wyświetlacz, to możemy tutaj wyświetlać bargrafy, czyli jakieś wskaźniki, zadawać parametry z tego prostego wyświetlacza, no szereg różnych fajnych funkcji, które czyni go takim małym H M I.
No właśnie, to chciałem powiedzieć.
Dokładnie tak.
Przejdźmy trochę dalej. Mamy tutaj kartę S D. Możemy, możemy ją do, wykorzystać pewnie do jakichś logów zmiennych, do czegoś jeszcze, wgranie programu czy coś takiego.
Dokładnie. Aha. Dokładnie tak. Slot karty micro S D, standardowej karty micro S D do, dostępnej ogólnie szeroko na rynku. E, możemy na niej nagrać nawet kilka programów i podczas uruchamiania seryjnej produkcji maszyn, e, podczas e, wprowadzania z klawiaturki, jest możliwość wyboru z klawiaturki, który program ma zostać do Easy wrzucony.
Czyli można stosować takie tak zwane przezbrojenia w zależ-, w zależności od programu na przykład, albo do czego możemy wykorzystać coś takiego.
To głównie ma zastosowanie w seryjnej produkcji różnych maszyn, tak? I chcemy, że na przykład jedną kartą wgrywamy, że to jest tego typu maszyna, wgrywamy tylko ten program i ona już jest za-, zaprogramowana.
Rozumiem. Jasne, jasne.
Us-, usprawnia to proces wgrywania programu. Złącze karty S D to oczywiście rejestracja danych, danych cyklicznie, danych zdarzeniowo i również możliwość wyświetlenia swojego własnego logo. Przy starcie Easy, jeżeli odpowiednio stworzona bitmapka będzie znajdowała się na karcie, automatycznie Easy na swoim wyświetlaczu wyświetli grafikę, którą chcemy wyświetlić.
Jasne. Widzę jeszcze tam na stoisku macie kolejne sterowniki Easy, łącznie z modułami.
Mhm.
Może przejdziemy tam, bo widzę, że tam jest coś, coś ciekawego jeszcze.
Zapraszam.
Widzimy tutaj, że mamy podłączone kilka modułów. Myślę, że to jest dobry moment, żeby właśnie o tym powiedzieć. Jak to rozszerzać i jak to wygląda w tym przypadku.
Dokładnie. Rozbudowa odbywa się za pomocą łączenia aparatów jeden do drugiego, przy czym to, co wyróżnia też ten system na rynku, to do-, bardzo wygodna możliwość użycia tych, tych łączników, które sprawiają, że zdjęcie z szyny aparatu, który się zna-, znajduje wewnątrz, nie wymaga rozszerzania y, sąsiednich aparatów.
Mhm.
Często nawet jest to utrudnione, a wręcz niemożliwe. Więc dzięki takiemu systemowi bardzo wygodnie i szybko możemy dany element wymienić, na przykład na inną wersję napięciową.
Mhm. Tutaj widzę, że się zmieniają kolory. Jakie mamy tutaj dostępne, które możemy wykorzystać?
Tak, kolor podświetlenia y, na wyświetlaczu easy E cztery może przybrać barwę y, zieloną, czerwoną i białą.
Mhm. Czyli na stany pozytywne i negatywne możemy wykorzystać, że jest jakaś awaria, można się szybko zorientować, że coś jest nie tak.
Więc zależnie... Tak. Szybko sygnalizować dokładnie, że coś, coś się dzieje w naszym układzie. Ale Easy to również y, szereg funkcji takich typowo sterownikowych, tak? Ponieważ mamy teraz możliwość y, obsługi wejść y, w charakterze przerwań. Y, Przerwania mogą być generowane właśnie zdarzeniem, mogą być y, zliczaniem, y, więc to są już takie typowo sterownikowe y, funkcje.
Jak jest z wyjściami? Bo tutaj wiem, mhm. wiem, że chyba y, dwa wejścia można wykorzystać jako analogowe. Albo cyfrowe, albo analogowe, tak? Dobrze, dobrze, dobrze mówię?
Tak, na jednostce podstawowej mamy osiem wejść, z czego cztery mogą pracować jako cyfrowe lub jako analogowe wejścia zero przecinek dziesięć wolta, a moduły y, analogowe, które dostawiamy do niego, moduł ma cztery wejścia, dwa wyjścia, są w pełni konfigurowalne, czyli my jako użytkownicy możemy wybrać, które z tych wejść ma pracować w standardzie zero przecinek dziesięć wolta, które w standardzie cztery dwadzieścia miliampera.
Mhm. Mhm. Y, jeszcze zaraz taką ciekawostkę, bo byliśmy na targach S P S, również na premierze w Niemczech, y, i tam widzieliśmy, że to nie jest koniec rozwoju tego, y, tego systemu. Ja widziałem tam moduły z antenami, z slotem na kartę SIM, także coś się jeszcze szykuje co do tego. To, te, ten system będzie już chyba, albo już można go nazywać takim małym sterownikiem, który w, można wdrożyć w hasło przemysłu cztery zero, tak?
Dokładnie tak. Easy już teraz jest przygotowany dzięki złączu Ethernet i tymi możliwościami A P I i web serwera, to, to już jest gotowy na to, żeby aplikacje oparte o ogólnie szeroko rozumiany przemysł cztery zero, żeby był częścią tego, tego systemu.
Aha. No i przede wszystkim ma web serwer, prawda?
Dokładnie.
Możesz trochę ty szerzej o, o tym opowiedzieć? Jak tutaj byłem na stanowisku, wiedziałem, że sporo osób o to pytało. Może warto to y, przedstawić online.
Tak, funkcja web serwera y, jest dostępna w standardzie. Wystarczy w oprogramowaniu, oprogramowaniu easysoft siedem y, zaznaczyć, że ma być aktywny i to jest wszystko, co musimy robić.
Mhm.
Nie musimy znać H T M L pięć i jakichś innych y, narzędzi takich internetowych. Y, Po aktywowaniu wchodzimy tylko przez y, przeglądarkę internetową na adres I P y, Easy i po wpisaniu adresu I P podajemy login, hasło, gdyż domyślnie tutaj dbamy o, o też y, bezpieczeństwo. Po zalogowaniu się mamy dostęp do tego zakresu markerów, który też zdefiniowaliśmy, że chcemy go udostępnić. Czy to do tylko wglądu, czy również do edycji, że jest możliwość zmiany również tych niektórych parametrów.
I mamy taki widok online tego, co, co widzimy tutaj. Z automatu na tym web serwerze możemy sobie przez sieć Ethernet nawet zdalnie zarządzać tym sterownikiem, widzieć, co się dzieje, diagnozować go i zmieniać jego parametry.
Dokładnie tak. Easy udostępnia to samo, co jest na wyświetlaczu standardowym.
Ale oprócz tego również bezpośrednio stany parametrów i stany markerów, które możemy zmieniać, jako inne okno po prostu już w obrębie samego web serwera.
Mhm.
Co ciekawe, jeżeli stworzymy wizualizację w kolorze, bo jest taka możliwość w easySoftie siedem, to tutaj oczywiście kolorem jest jedynie podświetlenie, ale wizualizacja, którą mamy z web serwera, będzie w takich kolorach, w jakich ją po prostu zaprojektujemy.
Mhm. Świetnie.
To też jest przygotowanie pod nowy wyświetlacz, który będzie mógł być zainstalowany na drzwiach rozdzielnicy, który będzie wkrótce również dostępny.
Z serii Easy, tak? No, tego ja nie wiedziałem.
Dokładnie. Tak, jest to część rodziny easy E cztery, system cały czas się rozwija, ale jak mówił słynny prezenter pewnych historycznych programów, nie uprzedzajmy faktów.
Mhm. <laughs> Zgadza się. Jacku, powiedzmy, że chcę zacząć przygodę ze sterownikami. Jestem początkującym automatykiem, może studentem, może nawet elektrykiem i chcę nauczyć się programować.
Mhm.
Warto powiedzieć o tym sterowniku, od czego zacząć?
Mhm.
Z twojej strony najpierw, potem z mojej.
Jasne. Jeżeli chodzi o easy E cztery, jest to narzędzie, które od razu oferuje cztery języki programowania, więc od razu na dzień dobry mamy możliwość sprawdzenia, w którym języku czujemy się najbardziej komfortowo i te aplikacje najwygodniej nam po prostu tworzyć.
Mhm.
Więc warto zacząć od tego, żeby pobrać easysofta z naszej strony internetowej i jeszcze nawet w trybie symulacji sobie pierwsze programy tworzyć. Kolejnym krokiem na pewno będzie zakup Easy, najlepiej w zestawie startowym, gdzie w Easy, w zestawie startowym oprócz easy E cztery mamy również oprogramowanie, mamy kabelek, który to jest skrętką komputerową w tym momencie i licencję na easysofta w wersji siódmej i to jest wszystko, co jest potrzebne, żeby, żeby fizycznie zacząć.
Mhm.
No, kolejna rzecz to wiedza, tak? Jak ją poszerzyć? Wspólnie...
Yy, tak, to teraz ja przyjmuję pałeczkę.
Mhm.
Z naszego zespołu iAutomatyka Grzegorz Turowski yy, dużo wcześniej przed premierą miał ten sterownik i przygotował kurs online. Jest on yy, zrobiony w taki sposób, że naprawdę nie potrzeba specjalistycznej wiedzy, yy, aby nauczyć się tej, tej, programować sterowniki. Na początku kursu Grzegorz przedstawił, jak podłączyć sterownik, jak dobrać zasilacz, jak go zabezpieczyć, wytłumaczył elektrotechnikę całą. Następnie przeszedł do podstaw programowania, do techniki cyfrowej. Zaczął od prostych bitów, co to jest, co to znaczy, jak to się oblicza, czyli takie rzeczy, które są w technikum i na studiach. Następnie są omówione proste y, przykłady, proste, mm, proste funkcje programowania, w, właśnie na, na przykładzie easysoft siedem, który można ściągnąć z, z, ze strony eaton. Y, a na końcu przeszedł do kilku, y, do kilku przykładów, wyjaśnił, jak co działa, zwizualizował to, żeby prościej to przedstawić, lepiej to zrozumieć, przyswoić. Y, I kurs jest skonfigurowany w taki sposób, że bez znaczenia, czy Nie masz tej wiedzy, jesteś elektrykiem, chcesz zacząć może automatykę budynkową, warto, warto odbyć ten kurs, warto się na niego zapisać, cena jest naprawdę atrakcyjna, a teraz z okazji premiery mamy kod rabatowy, który obniża cenę jeszcze bardziej, także polecam, póki to jest gorący temat, się tym zainteresować. To nie wszystko, to nie są y, ostatnie dobre wiadomości. Y, Jacek z firmy eaton dostarczył nam y, zestawy startowe oraz licencje, jest ich dokładnie piętnaście, na konkurs, który właśnie trwa, właśnie organizujemy go na iAutomatyka. W naszej grupie Automatyk może więcej jest post konkursowy. Na naszej stronie i automatyka kropka p l przez easy E cztery można zajrzeć, wziąć udział w konkursie, dowiedzieć się czegoś o Easy. Jest tam też link do kursu, o którym, o którym przed chwilą wspominałem. No i najważniejsza rzecz, zasady są banalnie proste. Wystarczy wysłać przez formularz na tej stronie zdjęcie, w którym opiszesz, pokażesz, gdzie zastosowałbyś easy E cztery. Czyli od początku wchodzimy na stronę, zapoznajemy się z Easy, dodajemy zdjęcie, czy to szafy, czy może jakiegoś obiektu, czy dosłownie pomysły są szeroko dozwolone. Trzeba powiedzieć o tym, gdzie można zastosować easy E cztery, w formularzu to opisać, wysłać do nas i resztę zasad przejrzysz na, na właśnie tej stronie. Zapraszamy do udziału. Jacku, z mojej strony to wszystko. Dziękuję Tobie bardzo za, za wywiad. No i co? I będziemy na bieżąco, będziemy informować ludzi o kolejnych etapach rozwoju easy E cztery, także zapraszam śledzić nasze fanpage oraz stronę.
Mhm.
Do zobaczenia.